Witam wszystkie skorpiony. To jest takie krótkie czytanie z kart właśnie na, na styczeń. Natomiast w większości tutaj są wróżby, przepowiednie. Dobra, i żeby dłużej nie przeciągać. Okej. To wyszło. Tu jest mało miejsca, czyli no nie szkodzi. Zobaczymy, co tutaj karty powiedzą. Wyszła y, trójka, trójka y, karo, wyszła dama trefl i dziesiątka y, pik. Od tego właśnie może zaczniemy, bo to jest takie typowe czytanie właśnie w styczniu. O czym mówi? Dziesiątka karo, czyli w powietrzu mogą wisieć jakieś problemy, jakieś konflikty, mogą... Tu jest wskazana właśnie ostrożność, żeby się temu nie poddawać, ale też jednocześnie zachować taką zimną krew. To może dotyczyć właśnie spraw różnego rodzaju, spraw urzędowych, spraw sądowych. Wszystko gdzieś tam odnośnie papierków. No i co? I tutaj należy właśnie nie zamartwiać się, ponieważ summa summarum ta sytuacja może właśnie okazać się bardzo pozytywna, jeżeli chodzi o skorpiona w finalnej, finalnej sytuacji. Następnie jest dama, dama trefl, czyli to jest właśnie dama, czyli to jest osoba, do której się wróży, to się może właśnie tyczyć osoby, której się wróży, lub jakaś kobieta właśnie, to jest kobieta, może być młoda, może być w średnim wieku, osoba o ciemnych włosach, raczej szatynka, będzie miała właśnie istotne znaczenie na różne sytuacje, właśnie może to sprawy domowe, może sprawy osobiste. W każdym bądź razie ta osoba będzie odgrywała tutaj jakąś znaczącą rolę. No i dziesiątka, dziesiątka pik mówi przede wszystkim o tym, że wydaje się to właśnie trudny etap w życiu, albo taki niespodziewany, niespotykany, gdzie wszystko wydaje się właśnie takie być niekorzystne. Natomiast tutaj sprawy ulegają na pewno pogorszeniu przez, przez myśli skorpionów, które zbytnio właśnie wchodzą w głowę i zbytnio zamartwiają się tym wszystkim. Natomiast to może być chwilowe tylko niepowodzenie, które właśnie, tak jak tutaj też w trójce, będzie można w końcu, na samym końcu właśnie przekuć, tylko że tu jest wymagana cierpliwość, na samym końcu przekuć właśnie w jakiś taki sukces. Czyli summa summarum dobrze wyjdzie. Dobra, z wróżb tutaj wyszło yy, według I Ching, czyli Numer ważny dla Skorpiona będzie sześćdziesiąt trzy po dokonaniu, czyli coś trzeba tutaj, coś jest już po, po, po czymś, po jakimś etapie. Po dokonaniu cyklu naturalną y, rzeczą jest odpoczynek. Na razie panuje jakiś pełny ład, należy jednak zwrócić uwagę na pewne sprawy, których zaniedbanie może wyrządzić jakieś szkody, więc summa summarum wszystko gdzieś tam może być fajne, tylko że żeby dopilnowywać wszystkich spraw. To jest sześćdziesiąt trzy i też jeszcze jedno według I Ching, czyli tu jest trzydziestka, gnący ogień. Tutaj jest rozpoznanie ograniczeń i zależności, za, na, zależności może przynieść właśnie wolność, czyli tutaj trzeba się skupić. To próba mm, błyskotliwości i osiągnięć, no, być może jakieś podwyższenia. Natomiast z numerologii tutaj wyszła dwójka, czyli to są te czynniki, które albo należy podwyższać wibracyjnie, albo należy je gdzieś zmniejszać, żeby po prostu nie wpływały negatywnie na życie. Czyli to są tak, emocje, wychowanie, wierność, zmienne nastroje, uczucia, wrażliwość, obawy, nieśmiałość, uprzejmość, chwiejność, dbałość, kompromis, spokój i rozwaga. Ok, teraz zestaw Tyra. Tutaj wyszedł Beorc, czyli to jest odpowiednik run. I tu jest tak, początek, narodziny, rozwój, wychowanie. Z wróżb z kamienia wyszła gwiazda, czyli nadzieje, życzenia, ideały, uśmiech losu. Czyli no, bardzo pozytywne. Natomiast z kształtów, czyli to jest odpowiednik wróżenia na przykład z fusów, tutaj wyszła pętla, czyli pętla, czyli zamieszanie, zasadzka, trzeba na to uważać, strzała, wiadomości dotyczące kariery oraz kura, zadbaj o swoje pieniądze. Gdzieś wszystko tyczy się jakichś spraw materialnych. No i keromancja, odpowiednik wróżenia z wosku, czyli wyszedł samochód, romantyczne spotkanie podczas podróży oraz smok, umocnij swoją pozycję, spodziewaj się rywala, rywali. No być może tutaj właśnie ktoś zazdrości, więc, więc trzeba mieć to na uwadze. Natomiast dwa tysiące dwudziesty czwarty na pewno to jest rok nowych możliwości, nowych marzeń, szans, pragnień. To jest biała karta, więc można zapisywać według swoich pragnień i oczekiwań. Dziękuję.